Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj wracamy do Car Mechanic Simulatora i do robienia trzysta siedemdziesiąt Z Nismo, czyli naszego Nissana, który dzisiaj musi być zrobiony w końcu, koniec końców. Także oczywiście przypomnę, jeżeli odcinek wam się spodoba, możecie śmiało zostawić łapę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, a zostawić suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a duża część z was dalej tego nie robi. Oczywiście wpaść też na drugi kanał Instagrama, Discorda, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. A co myśmy mieli zrobić? Myśmy chyba zrobili już cały tuning wewnętrzny, jeżeli chodzi o wzmocnienie pojazdu. A mogliśmy pisać, zrobić śrubki, tak jak o tym pisaliście w komentarzach, że tak naprawdę przy kupowaniu nowych samochodów to powinniśmy tymi śrubkami je wzmacniać, nie? Bo w tym, mamy, w tym momencie mamy tylko dziesięć tysięcy zysku jakby. Możemy jeszcze dupnąć śrubki, ewentualnie możemy zobaczyć, jakie są elementy, które moglibyśmy kupić. Na przykład tuning karoserii. A czy w trzysta siedemdziesiąt, tylko że tuningu karoserii prawdopodobnie w tym samochodzie nie dostaniemy. A tak, chyba nie ma tuningu karoserii w samochodach, które są, jakby to powiedzieć, które są o, na jakiejś licencji, tak? Jak rozumiem, no Nissan jest na licencji, więc nie ma tego tuningu. Wszystko mamy na sto procent. Jedyne, co możemy zrobić, to zmienić kolor a, tego samochodu i, i, i może dodatek jakiś dać jeszcze. Tryb montażu, wnętrze części dodatkowe, montaż dodatkowych części. Jest duża szansa, że nic nie będziemy mogli zrobić. Nie, coś jest. Część dodatkowa. Wlot powietrza. Ty, ja, ja go zamontowałem tu faktycznie. Czekajcie, ale to zysku nie ma więcej chyba na tej części dodatkowej. Ten wlot powietrza to jest fake wlot powietrza, tak by the way. Czy będę mógł kolor jakiś do tego dołożyć, czy, czy, czy coś? E, dobra, weźmy go sobie, tak, przestaw samochód, dajmy go na ścieżkę na hamownię, czy na ścieżkę diagnostyczną. Sprawdźmy na pewno, czy wszystko jest z nim ok. E, sprawdźmy sobie geometrię kół. No wszystko powinno być chyba dobrze ustawione, nie? A, z tego względu, że jest to nowy samochód. Jak z tymi śrubkami to działa, widzowie? Gdybyście mi powiedzieli, byłoby fajnie. Lakiernia, ok. Zawsze trzeba zrobić przynajmniej jeden raz taką rzecz, żeby wiedzieć, czy, czy to jest opłacalne, czy nie. Sprawdźmy te śruby całe, o których mówiliście. To było tutaj, tak? A, i co ja mogę z tymi śrubkami zrobić? Ulepsz za pomocą materiałów, czyli ja mogę ulepszyć jeszcze... A, czyli mogę te stuningowane części jeszcze ulepszyć? A ja mogę wszystko ulepszyć wtedy? Na przykład, żeby wydajność zwiększyć. Każdy jeden poszczególny przedmiot mógłbym ulepszyć?
Ej, to, to jest plan, powiem wam. To czekajcie, na lakierni możemy mu kolor zmienić. Możemy pójść w ten mat wtedy, bo widz chciał w macie, to możemy zrobić w macie. O, akrylowy, bazowy, metalizowany, perłowy, matowy. Tylko czerwony akcent zostaje nam na zawsze z tego co widzę, więc dobierzmy coś lepszego do tego czerwonego, powiedzmy. O, pytanie brzmi, no właśnie, pytanie brzmi, co lepszego może być do czerwonego, jeżeli mamy ten czerwony kolor. W pełni czerwonego bym nie chciał, może jakiś żółty? Kurczę, zielony byłby fajny, ale z tym czerwonym też tak średnio mi to współgra. Żółty... Kurczę, ten żółty nie jest jakiś też taki za piękny, jak ja bym tutaj chciał zrobić, żółty. Ej, powiem wam, ten czerwony to mi pasuje jak pięść do oka trochę, nie? O, a jeżeli wybierzemy sobie z podstawowych? No w czarnym oczywiście mógłby być, nie? Czarno, czerwono, biały, to, to zawsze, to jest taki podstawowy. Biało-czerwony mógłby też być, okej, biało-czerwony mógłby być. Hmm, jaki kolor jeszcze? Ten żółty też tak średnio. Powiem wam, ciężko z tymi kolorami, jeżeli chodzi o ten pojazd. Chyba biały zrobimy po prostu, koniec końców. Tego Nissana i jest w macie, więc to dla widza samochód jest zrobiony, żeby nie było. Widz bardzo chciał samochód w macie, żebym jakiś wykonał, więc proszę bardzo, samochód w macie. Okej. I jaką część na szybko mógłbym wyjąć, żeby ją zedytować jakby? Przystawmy go jeszcze na podnośnik. I pytanie brzmi właśnie, jaka część? Taka na, na szybko jakaś część, która wam przychodzi. Czy pompę moduł A B S mogę ulepszać? Tego nie wiem. Pokrywa filtru powietrza, sterownik, serwo hamulcowe, akumulator, bezpiecznik. Kurczę, to jest mnóstwo rzeczy, żeby, żeby je ulepszać. Powiem wam, że ja nie wiem, czy nie lepiej byłoby po prostu nam jakby zaoszczędzić te śrubki i jeszcze może kiedyś część śrubek dorobić. No i przy okazji jakby cały samochód wtedy zedytować właśnie tymi śrubkami, ale to przed tworzeniem tego samochodu. Bo jak tak patrzę na te części, to, to ja kompletnie nie mam pojęcia, co mógłbym tutaj, co mógłbym tutaj naprawić, czy zrobić, żeby było lepsze. Hmm, te cewki zapłonowe, ale do nich też trzeba byłoby się dostać. No dobra, jak wyglądałoby ulepszenie cewki w ogóle? Jakość jeden na trzy gwiazdki ulepszony. Wy-, a, wydajność rośnie. Okej, jak ulepszę?
Ożeż ty, patrzcie, ile to śrubek mi zeżarło. Czy wy widzieliście, ile to zeżarło tych śrubek całych? To odzyskiwanie byłoby bardzo miłe. A gdybym mógł kliknąć po prostu rozpocznij odzyskiwanie i by mi odzyskało, wiecie, wszystko, to byłbym naprawdę mega zadowolony. No ja myślę, że w zielone będę celował, bo niebieskie trafić to, to byłoby mi ciężko prawdopodobnie. Dobra. Trzy niebieskie z rzędu. Oj, nietrafiony. I nietrafiony. Nietrafiony. Ja muszę sobie ustawiać w ten sposób. I, i może się uda wtedy. Na ten duży bonus. A nie, odzyskiwanie tych śrubek to jest... Nie, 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 no nie ma opcji, nie ma opcji, widzowie. Zamontuję mu tę jedną cewkę może jeszcze. Rozbierzmy tutaj górę. Chociaż nie, nie muszę góry przecież rozbierać. Akurat dobra, cewki mogę tutaj dodać. Cewka zapłonowa, gdzie jest ta ulepszona? Ej, no dobra, no i gdzie? zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem procent. Po prostu z gwiazdkami. Okej, ile zarobków? Stówę więcej. Nie, nie opłaca się w ogóle, widzowie, nie opłaca się fest. Dobra, sprzedajemy ten samochód. Wydaje mi się, że bardzo nieopłacalny biznes zrobiliśmy. sto sześćdziesiąt jeden tysięcy za niego dostaniemy. No mamy ponad te pięćset tysięcy. Mam wrażenie, że jestem z dziesięć tysięcy w plecy w tym momencie, nie? Dobra, przyjmijmy sobie jedno zamówienie. A z głównej fabuły i pójdziemy zaraz zrobić z magazynu jakiś samochód. Hej, to znowu ja, Johnny. Dzisiaj mam do ciebie, dla ciebie tego Echem sportowego Sixona. A rdza nie oszczędza tego modelu, zwłaszcza jeśli nie jest garażowany. Ten konkretny egzemplarz stał pomiędzy kaktusami, także wygląda, jakby był utopiony, pomimo że blacharka jest do kompletnej renowacji, to mechanicznie wygląda źle. Właścicielem był narwaniec, który kręcił go bez opamiętania, prawdopodobnie zatarł silnik. Oczywiście już nie miał czasu ani ambicji, żeby się nim zająć i go porzucił. Doprowadź go do porządku, a myślę, że uda się go sprzedać jako idealny egzemplarz. Przepraszam. Przebieg nie będzie wzbudzał podejrzeń, czekam na telefon na razie. Okej, wezmę go. Sixon Cebulion. <laughs> W ogóle jak, jak to brzmi, nie? Cebulion zawalony. Eee, o, to też jeszcze z ciekawostek spod ostatniego odcinka pisaliście o tym, że, że Range Rover jest jakby marką luksusową Le- Land Rovera? Coś takiego. Nie wiem, czy to tak działa, tak na dobrą sprawę. Czy to może działa tak, jak jest z... A nie Trinity, jak się kuźwa nazywa ten sam... Ty, on nie powinien tak wyglądać chyba, nie? Czy to jest poziom tej blacharki? A po prostu po myciu nie... O kurczę, dobra, może jednak tak wyglądać. Okej, dobra, weźmy go na, na ten, na odrdzawiarkę od razu do niego. Mm, miałem powiedzieć o, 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 jaka ta marka, kurczę, jak to się nazywało? Od Nissana jest taki.
O kurczę, no tak, przecież tych części nie, na, nie naprawię chyba od Nissana, nie? Jest taki ze znaczkiem. Zapomniałem teraz nazwy, ale właśnie też jest, że wiecie, że marka luksusowa jakby z tego pojazdu. Dobra, idziemy do stodoły. Mam tylko dwie stodoły. Przydałoby się więcej stodół? Więcej w stodoły zainwestować? Jakby to brzmiało. Czekajcie, musimy też do, przejść do jakby naszych części ogólnie, żeby o, spra- o to sprawdzić dokładnie. Tylko że potrzebne nam będą skrzynie. Sk- o, ale nie skrzynie biegów. Dobra. Pytanie brzmi, czy mamy paczki i czy możemy je... A to mapa chyba powinna być. Mapa stodoły. Mapa. Dobra, mapa do stodoły, okej. Skrzynie nie pamiętam, jak się nazywały. Dobra, mamy pięć w takim razie. pięć razy stodoła. Idziemy do jednej. Kupmy teraz nawet ze dwa, trzy samochody, powiem wam. Możemy kupić na spokojnie. Będziemy mieli je do, do robienia po prostu. Tylko żeby były fajne jakieś, nie? Nie te same cały czas, żeby przerabiać. Okej. Czy to jest... To jest ten elektryk, czy nie? Kup samochód. Atom Renton. Ej, dobra, to jest samochód z G T A przecież. Voltic rakietowy to jest. Z D L C Atom Renton. Okej, biorę go. Od razu. Kupujemy to auto. trzydzieści tysięcy tylko. Eee, na parking oczywiście z tym samochodem. Dobra, dalej na złomie. Co możemy na złomie naprawić? Eee, powyżej iluś tam procent możemy naprawić. Tylko nigdy nie pamiętam po, powyżej ilu procent. Łańcucha nie naprawimy, miski olejowej nie wiem. Ale możemy spróbować. To możemy też spróbować. Fe-, felgi nie, felgi nie kupuję, bo felgi to sobie sam wolę kupić nowe. O, drzwi mogę kupić, szyby nie. Tu jest felga do Jaguara w teorii, ale to też te felgi, wiecie, no trafić na idealnie taką, która nam będzie potrzebna, to też nie jest wcale tak łatwo. O, skrzynię mamy, git. Skrzynia rozdzielcza. Czy będziemy mieli Nissana do roboty? Możemy kupić ogólnie, nie? O, pompę wody z dwiema gwiazdkami kupimy. Tłumik końcowy, nie wiem, czy tłumiki można było robić, ale chyba nie. Dobra, jakie jeszcze samochody na nas tu czekają? Sprawdźmy sobie przy okazji złom. O, drzwi możemy robić, więc biorę. Kierownicy nie, szyb też nie. Chyba że będą w dobrym stanie jakimś, to, to może się będzie opłacało jeszcze. Kolektor dolotowy, no trochę tego używają. O, łańcuch rozrządu dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bierę. Kolektor pokrywa głowicy, mogę wziąć, bo ma trzy gwiazdki, to może się opłacać jakkolwiek. Skrzynie mogą też w tym być, tego nie wiedziałem, to biorę, bo się może opłacić. Tylko i wyłącznie dlatego. Jak ma dużo procent, to też pasek klinowy sobie wezmę. O, Defender, to jest to, co chcieliśmy. To jest to, co chcieliśmy kupić, yy, nówkę, nie? Chyba.
Ej, są dwa samochody, które chcieliśmy w nówkach kupić. Land, Land Rover Defender. To jest to, co chciałem kupić, widzowie. Kupujemy od razu. Ty, bez kitu może się zdarzyć tak, że kupię trzy samochody za chwilę. Wy mnie lepiej, widzowie, trzymajcie, bo ja naprawdę kupię te samochody wszystkie, które tu są. pięćset tysięcy dostałem do łapy i kurczę, wydam zaraz całą kasę. Dobra, co jeszcze się znajduje w tej stodole? A przejście mamy tam jeszcze, jakiś jeden samochód na nas czeka. Jeszcze tutaj złom. Pasek klinowy osiemdziesiąt ileś procent, let's go, bierzemy. I złom, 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 złom. To jest, okej, to jest ta kubka ze złomem, to złom. Mm, przedni felga, nie. Średnio mnie to będzie pasowało. Widzę, że jakiś mocny samochód będzie. A drzwi mogę wziąć, drzwi mogę wziąć. Sterownik silnika chyba nie. O, tu jest złom. Nie patrzymy się na samochód jeszcze. Skrzynię biegów mogę spróbować. To mo- o, do cebuliona coś było. Lewe drzwi. O kurcze, pieczone. Ty, to jest drugi taki sam. Nie, to jest auto, auto tutto Lavetino. Też D L C. Co to jest w ogóle? To jest Lambo jakieś? Ferrari? Porsche? Co to jest? To jest jakiś włoski samochód. Biorę, kupuję wszystkie. Kup auto. Ty, kuźwa, kupiliśmy wszystkie trzy samochody z, ze stodoły. Ja pierdzielę. Dobra, tego się nikt nie, spo- nie spodziewał, widzowie. A, cewka zapłonowa, to ma dużo punktów, to wezmę, to wezmę. Dobra, wychodzimy stąd chyba. Na to wychodzi. E, a wezmę sobie tę maskę jeszcze, żeby nie było. E, wychodzimy stąd. Wracamy w takim razie, wróć do garażu. E, kupmy wszystkie części. O kurczę, trzy samochody w jednej stodole wzięliśmy, widzowie. To jak one się tam w ogóle pomieściły na, na tym e, przed gara... O kurczę, ja wziąłem jednak nie tu. Jak zwykle sobie pomyliłem. Dobra, przenieść do garażu. Przenieść do garażu. M, parking, Land Rover. Przenieść do garażu. Parking. Przenieść do garażu. Będzie tutaj trzeci, czy stał, czy gdzieś indziej? Stoi tu trzeci samochodzik. O kurcze, pieczone, powiem wam. No, dobra, zrobię od razu fotę. Nowe samochody. Kupiliśmy nowe samochody. Trzy nowe samochody weszły. Dobra, wszystkie tak, przede wszystkim na myjkę. Będzie dużo zabawy z tymi samochodami. W trzy odcinki teraz na pewno tego nie zrobimy. Od razu to mogę powiedzieć. Auto Toto Lavetino idzie ostatnie. Może zaczniemy od Atoma.
Ej, ten jak go umyłem, to wygląda nieźle. Szczerze. Rama osiemdziesiąt pięć, nadwozie osiemdziesiąt jeden, bardzo dobrze. I tak wszystkie te samochody trzeba będzie rozebrać do zera. E, to jest Atom Renton, więc Atoma Rentona weźmiemy. Okej, i jego będziemy robić w tym momencie, a tamte jeszcze umyjemy i kolejny w naszej kolejce będzie, następny w naszej kolejce będzie właśnie ten Land Rover. Dobra, umyjmy go, myjka, cyk. No on już tak nieskazitelnie nie wy-, e, e, przepraszam, jak nieskazitelnie nie wygląda? On wygląda bardzo dobrze. O dziewięćdziesiąt sześć procent rama. Trzymajcie się ramy, to się nie posramy. Jak to się mawiało. Wejście A, wejście B, wejście C. Zamienimy tutaj po prostu jeden z drugim samochodem, żeby nie musieć latać trzydzieści razy. A nie, i tak musimy lecieć. Niestety, jeszcze raz do myjni, car wash. Ale fajnie byłoby mieć w sumie taką firmę. Tu macie myjnię, tu macie to, tu macie tamto. Fajnie to wygląda, powiem wam. I se pracujecie. Ej, wszystkie te samochody, kurcze, mają, powiem wam, całkiem niezłe, niezłą karoserię. Ja pierdzielę, auto to to Lavetino. Ty, może to Alfa Romeo jakaś jest. Jak takie la-, Lavetino. Dobra, stan auta nie, to przenosimy przed drzwi. Na miejsce numer B. <laughs> Numer B. Kupiliśmy sobie trzy samochody, ja pierdzielę, już się powaliło od, do, powaliło nam od luksusu po prostu, nie? A, dobra, oczywiście Spawara jako pierwsza wjeżdża tutaj do roboty. Tego cebuliona najpierw... A, tego cebuliona już zrobiłem z Spawarą przecież, no tak. Chyba. Ej, ale ten cebulion wygląda ewidentnie, jakbym go nie wyczyścił. A ja go wyczyściłem. Przecież. Patrzcie, nawet ta karoseria z tyłu ma sto procent, ale jest brudna cały czas. Nie no, jeszcze raz, do myjni. Jeszcze raz, bo ja nie wierzę tej myjni. Ej, no nie kumam, patrzcie na to. O, dobra, te, teraz, o, teraz się wyczyściło w końcu. A przecież byliśmy w myjni, nie? Raz. Chyba sobie nie pomyliłem czegoś. <laughs> Mam taką nadzieję. Dobra, Atom Renton i to jeszcze mamy tutaj przy okazji. A, no to co? Tutaj po prostu wyjmujemy, no. W tym samochodzie wszystko jest do wyjęcia, a później do włożenia od nowa. Także tu się nawet nie zastanawiamy, co, co z tym samochodem trzeba robić. Nawet nie badam, bo i tak te wszystkie części, które jakby wyjmę, to tak jakbym je zbadał wcześniej, nie? Więc jeżeli zamierzam w samochodzie wyjąć dosłownie wszystko, to nie opłaca się go badać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli wiecie lepiej, to oczywiście śmiało w komentarzach napiszcie.
Dobra, cyk, osłona przegubu osi. Wahacz górny mogę jeszcze wyjąć. Tutaj wiadomo, no część rzeczy dopiero jak podniesiemy. Samochód, amortyzator mogę. To chyba też łącznik stabilizatora zejdzie. A końcówka drążka też zejdzie, jeden drążek zejdzie nawet. No i idziemy na drugą stronę, to samo z tej strony do wyjęcia. Jak zwykle samochodzik na sto procent będzie robiony. E, jakieś, jeżeli chodzi o tuning, to może właśnie jakieś takie poszczególne rzeczy, może jakiś blok silnika się uda albo coś stuningować, nie? Wtedy byłoby najlepiej. Takie konkretne rzeczy, które nam też dadzą więcej procent przy okazji. Myślę, że to byłoby niezłe. Dobra, osłona jest. Wahacz górny, <laughs> no, no też jest. Jeszcze. Okej, amortyzator dwuwahaczowy, proszę was bardzo. Końcowa drążka. Drążek, łącznik stabilizatora. O, czyli stąd chyba wyjęliśmy wszystko. O kurczę, tu mamy moduł baterii E V. Ty, tego jeszcze nie robię. Ty, to w sumie ja teraz sobie zdałem sprawę, że to robimy pierwszego elektryka. Ej, aż sam jestem ciekaw, co w nim będzie. Myśmy ani jednego elektryka jeszcze nie robili w tej grze. Jakieś ładowary, kable, coś. Szmerę, duperele. Ale zaniedbany ten, ten elektryk w takim razie jest, nie? Ej, ale ciekawa rzecz, powiem wam. Od razu inaczej to się wszystko robi. Oczywiście część rzeczy zostaje bez zmian, typu klocki hamulcowe, zacisk tutaj, tarcze. A ciekawe, czy to są też jedyne takie elementy, które w takim samochodzie się, się zmieniają. Dobra, osłona przegubu osi, wahacz górny. W ogóle powiem wam, ostatnio widziałem, że jest jakiś taki czy scam, czy może nie scam, związany z motocyklami, że ponoć są sprzedawane jakieś takie nakładki na kaski, które mają jakby pokazywać, jakby to był kask przyszłości, nie? Nie wiem, czy, czy wiecie, wiecie o czym mówię. Takie, że wiecie, macie powiedzmy kask, to jest sprzedawane niby jako kask. Ludzie się chyba na to nacinają jako na kask. Słabego wykonania zazwyczaj, w którym po prostu mamy jakby kamerkę powiedzmy dodatkową, że mamy na przykład prędkościomierz od razu w tym. Gdyby realnie była taka fajna technologia, wydaje mi się, że to byłoby świetne, ale no z tego co widziałem, to jest po prostu jakaś taka dupna nakładka, nie? I to taka dosyć słaba mocno.
Dobra, nie możemy, jak rozumiem, skrzynki z bezpiecznikami całej wyciągnąć, a szkoda też. Moim zdaniem można byłoby to wyciągnąć przecież całe z bezpiecznikami i to wymienić później wszystko i tak. I tak będziemy musieli to wyciągnąć i, i włożyć później. Okej, czy coś jeszcze możemy od góry? Tak, podpora B. Jak... Ja pierdzielę, co to jest w ogóle? Tu są rzeczy niestworzone, po, powiedzmy sobie szczerze. Są rzeczy, których do tej pory yy, nie miałem do wyjmowania jakby. A co blokuje tę obudowę jakby? Rozumiem wszystko inne <laughs> po prostu. Czyli co? Samochód musimy, musimy w sumie praktycznie podnieść już. Bo wszystko od góry zrobiliśmy, nie? Nie mamy takiego zwykłego bloku silnika najzwyczajniejszego na świecie. Ej, ja pierdzielę, powiem wam ciekawe, ciekawe całkiem. Fajnie, że, że udało nam się. W sumie tak przez przypadek. Nie wiedziałem, w sumie zapomniałem, że, że praktycznie y, całego samochodu elektrycznego jeszcze nie robiliśmy. Dobra, tuleja gumowa czterokrotnie trzeba wyjąć, o. Tutaj już śruba zardzewiała nawet. Kurczę, będziemy baterię wymieniać w samochodzie dosłownie. Powiem wam, jaram się tym. Okej, tutaj wahacz dolny, cyk. Zwrotnica przednia, belka poprzeczna przednia, moduł baterii E V. Po prostu każdą pojedynczą baterię teraz wyciągamy. I fajne, fajne, bez kitu, podoba się dla mnie. Okej, cyk. Powiem wam, będzie mnóstwo roboty pomiędzy tymi samochodami. Ja, ja już to widzę po prostu, ile tutaj będzie roboty. Dobra, skrzynia biegów wygląda tak w ogóle. W takim samochodzie. Wygląda ona w ten sposób. Prezentuje nam się, że jest bardzo mocno skręcona w ogóle przede wszystkim. Jak wygląda jej budowa? Przekładnia końcowa jakaś. Tu jest dostęp z kom... A, <laughs> kuźwa, dostęp z komory silnika. No sobie jaja chyba robią. Dobra, kompresor klimatyzacji. Wyjęty. Tutaj oczywiście to musimy jeszcze wyjąć. No tak, dostęp z silnika, czyli trzeba będzie od góry wyjmować coś z dołu. No, no nieźle, no, trzeba było się tego spodziewać chyba. A, to już wszystko jest dostęp z komory silnika, czyli będziemy musieli robić góra, dół, góra, dół, góra, dół. <laughs> Jeszcze jak. Dobra, robię, robię fotę. I zrobimy jeszcze sobie ta, taką fotę. Lubię to przybliżenie, szczerze powiedziawszy, podoba mi się.
Powiedzcie, że od silnika to jeszcze w ten sposób muszę wyjść. Oj, tak, tak, przekładnia, wał wejściowy. Obudowa centralna już nie, teraz mogę stąd pozdejmować rzeczy. Okej, tutaj mamy więcej śrub, które potrzebują W D czterdzieści. No ale też mocno, to jest mocno poskręcane, nie? Dużo mocniej niż w standardowym samochodzie. Tylna osłona, ja pierdzielę, ile tego jest? Patrzcie, z ilu warstw to się składa. Ej, to jest ciekawe, pierwszy raz mam taki projekt do, do zrobienia. No i, i co, to, i tera, tera na podnośniku. Ja pierdzielę, i będziemy ten samochód tak dawali. Góra, dół, góra, dół. Okej, i co tutaj? E, rotor. Jak w tym, jak w samolocie rotor. Nie, no dostęp z komory silnika teraz, no se jaja robicie jakieś z tym samochodem, ewidentnie, ewidentnie są robione z nas jaja, widzowie. Jak ciul. Obudowa centralna, no i mamy wyjęte wszystko w tym samochodzie. W ogóle pytanie, co w tym samochodzie było do zrobienia. E, nie znaleziono części tak zwane, więc tutaj trzeba będzie chyba jeszcze skanery dać. Ale myślę, że ogólnie w tym odcinku to było na tyle. E, myślę, że ponaprawiam te rzeczy z tego samochodu, Atoma oczywiście. A pomiędzy odcinkiem ja sobie jeszcze przebadam oczywiście ten samochód, żeby wiedzieć, co, co tutaj jest do, do zrobienia i w kolejnym odcinku będziemy pewnie składać już, e, tego Atoma. Także dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.